Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Od pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku każdy ekologiczny samochód sprzedawany w U E będzie obowiązkowo wyposażony w urządzenia A W A S. Oto, co musisz wiedzieć i jak spełnić wymagania do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Obowiązkowy hałas samochodów elektrycznych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Decyzja o obowiązkowym montażu brzęczyka w samochodach elektrycznych pochodzi z maja dwa tysiące osiemnastego roku, ale obowiązuje od pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dwukropek Przepis dotyczy wszystkich pojazdów hybrydowych i elektrycznych sprzedawanych w Unii Europejskiej od tej daty. W rzeczywistości muszą one być obowiązkowo wyposażone w tak zwany system A W A S, czyli Audible Vehicle Alert System. Jest to urządzenie elektroniczne, które sprawia, że nawet ciche pojazdy przyjazne dla środowiska są słyszalne. Dlaczego taki wybór? Aby zasygnalizować innym użytkownikom drogi, że samochód przejeżdża obok, nawet jeśli jedzie z prędkością poniżej dwudziestu kilometrów na godzinę, a zatem jest całkowicie cichy. Oto jak działa A W A S. Prawo i obowiązki A W A S dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Niezwykle ciche samochody elektryczne i hybrydowe mogą stanowić ogromne zagrożenie dla pieszych i innych pojazdów. Szacuje się, że tylko z tego powodu prawdopodobieństwo potrącenia pieszego wzrasta nawet o czterdzieści procent. Dlatego od pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku obowiązuje rozporządzenie O N Z sto trzydzieści osiem regulujące wprowadzenie systemów A W A S w samochodach ekologicznych. Te obowiązkowe urządzenia elektroniczne odtwarzają dźwięk o natężeniu co najmniej pięćdziesiąt sześć decybeli, ale mniej niż siedemdziesiąt pięć, który wzrasta lub maleje wraz ze zmianą prędkości, i nie można go wyłączyć. A dla samochodów już poruszających się po drogach, oto ramy czasowe adaptacji i koszty. Koszty modernizacji A W A S w samochodach ekologicznych. Jeśli posiadasz samochód elektryczny lub hybrydowy, który został wyprodukowany przed pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku i nie jest wyposażony w system A W A S, masz czas do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na dostosowanie się. Aby dostosować swój samochód do wyżej wymienionego prawa Unii Europejskiej, mającego na celu zwiększenie bezpieczeństwa pieszych, będziesz musiał zamontować A W A S. Ten dodatek sprawi, że będzie on zgodny z prawem, ale co z kosztami? Ogólnie rzecz biorąc, wynoszą one około sto sto pięćdziesiąt euro. Jest to zatem wielka pomoc, która gwarantuje maksymalną autonomię nawet osobom niewidomym i niedowidzącym, które poruszają się i korzystają z miejskich urządzeń mobilnych. Opublikowano w Samochody elektryczne mówi prawo a WordPress komentarz Hello World.